Siemanko, siemaneczko, witajcie moi drodzy w pierwszym i mam nadzieję nie ostatnim odcinku z nowego tytułu Fabledom, który w swoją premierę miał w dniu wczorajszym.
I perhaps interest freshly
I w skrócie mogę tylko powiedzieć tyle. Jest to połączenie The Settlers z grą Patron, gdzieniegdzie może Anno.
We can do one more.
Oczywiście jest to moja subiektywna opinia. Ktoś może się z nim nie zgodzić, każdy ma do tego prawo. Rozpoczynamy sobie, moi drodzy, nową rozgrywkę w trybie standardowym. Mamy do wyboru jeszcze tryb kreatywny. No i możemy sobie zrandomizować rozgrywkę poprzez wpisanie seeda, jakiego będziemy używali do budowy naszego królestwa, bądź możemy randomowo wybrać z opcji rzucenia kością. O, ten jest całkiem przyjemny, więc tutaj sobie rozpoczniemy. Może w Gerinie. Tutaj oczywiście szybciuteńko nazwa naszej postaci. No i co my tutaj mamy do wyboru, jeśli chodzi o ten nasz skrawek terenu? Średni rozmiar królestwa, ocean średni, wzniesienia trochę i normalna ilość lasów. Więc tak też niech zostanie. Tutaj nie ma co się, moi drodzy, rozwodzić, jeśli chodzi o tworzenie tego świata. Opcja standardowa jak nie jednym tytule.
Once upon a time it goes, a story told of love and woes, when all the kings and queens of yore sent forth their children to explore new lands of plenty, fertile, birds and beasts.
Niestety gra ta nie posiada polskiej lokalizacji, więc dla niektórych może to być problem, ale myślę, że dla osób, które nie jedną grę w życiu widziały, nie będzie to jakoś specjalnie wymagane do tego, aby świetnie się w tej grze bawić.
It's your turn, so princess new. Discover, conquer, daring do. Remember, friend, 'tis not just sword that makes one lady or a lord. To build a kingdom, 'tis an art, but don't neglect your spirit's heart.
I ta króciutka historia pokazuje nam mniej więcej, czego możemy się w tej grze spodziewać, począwszy od budowania własnej osady, rozwijania budynków, jak również próbie uszczęśliwienia naszych poddanych, naszych obywateli poprzez walki, dyplomację i na miłości, romansach skończywszy.
For love or war, these lands of night shall ever after be united. Go, really, be through and make your ever after.
Rozdział pierwszy, nowy początek. Tak, pozwólcie, że sobie oddalę widok i już Wam tłumaczę, o co chodzi. Kwadrat, który przed sobą widzimy, jest to obszar, który mamy dostępny pod rozbudowę. Aby odblokować następne obszary, musimy po prostu za to zapłacić. Będziemy sobie te obszary odblokowywali z biegiem czasu, Na obecną chwilę opcję mamy tą zablokowaną. Przy rozpoczęciu nowej rozgrywki z lewej strony na dole mamy dostęp do szybkiego, krótkiego samouczka, który również polecam Wam wykonać, ze względu na to, że za każdą misję otrzymujemy monety, które są dość ważnym, może nie surowcem, ale są bardzo ważne w tej grze. Na samym początku otrzymujemy do dyspozycji 4 obywateli oraz wóz z zaopatrzeniem. Z biegiem czasu będziemy odkrywali sobie nowe panele w widoku naszej rozgrywki.
And was little more than a humble laborer.
Postaram się szybciuteńko, pokrótce omówić. Pierwszy, który otrzymaliśmy, jest to po prostu panel, na którym widnieje nazwa naszego królestwa, aktualny rok, pora roku oraz dzień. I kawałeczek obok mamy panel sterowania upływem czasu. Według naszego samouczka powinniśmy teraz zbudować czy tam kopać 5 ścieżek, wybudować chatę budowniczego oraz zatrudnić w tejże chacie obywatela, który będzie odpowiedzialny za budowę budynków. Więc rozpocznijmy sobie faktycznie od budowy drogi. No i tak, na samym początku trzeba by było od razu ogarnąć miejsce, gdzie będziemy wydobywali drewno. Drewno myślę, że zaczniemy sobie wydobywać tutaj w tym miejscu, więc ja sobie tutaj postawię ścieżkę. Do tego potrzebujemy wybudować chatę budowniczego. Mamy. I po prawej stronie z menu budynku na plusiku zatrudniamy obywatela. Zadanko ukończone, 10 monet wpada do skarbca. Kolejne zadanko, które mamy do wykonania, to jest budowa chaty. Jedna. I do tego od razu dostawiamy sobie ogród. Bardzo ważna rzecz, ponieważ na ogrodzie możemy trzymać dodatkowe wyposażenie, a w zasadzie dodatkowe jakieś tam budyneczki, począwszy od clothing line, czyli od liny na pranie, skończywszy na małym kurniku. Takich ulepszeń na ogrodzie możemy mieć maksymalnie 2. Jeżeli mamy wszystko ukończone, w menu budynku klikamy na build. I jest to pierwsze domostwo, które budujemy w naszej nowej osadzie. Myślę, że możemy od razu dostawić kolejne. Jeśli chodzi o wielkość ogrodu, to możemy maksymalnie dodać 5 fundamentów. W menu budynku na samym dole mamy wyszczególnione total 5 na 5 i to jest Homestead Foundation. I z mojej skromnej strony mogę Wam podpowiedzieć, że najlepiej jest budować właśnie domostwa, które składają się z takiego prostokąta 2 na 3, a więc chatka plus 5, maksymalna ilość, jeśli chodzi o fundamenty tego ogrodu.
Your fables live A head of household is required.
Ok, mamy ukończone jedno, za chwilkę będziemy mieli ukończone drugie, a ja Wam w tym czasie opowiem o kolejnych panelach. Na prawo od środkowego panelu, który już Wam omawiałem, mamy panel, który Informuje nas o zasobach naszego magazynu. Im więcej rzeczy będziemy w magazynie mieli, tym też tych więcej rzeczy tutaj będzie pokazanych. Z lewej strony mamy, począwszy od monet, czyli cały panel zarządzania finansami, a w zasadzie informacyjny, jeśli chodzi o finanse, czyli nasze przychody oraz wydatki. Jeśli chodzi o przychody, to monetki zdobywamy dzięki podatkom, a więc im więcej obywateli, tym więcej podatków oraz poprzez podboje militarne. Natomiast pieniążków się pozbywamy dzięki temu, że nasze budynki wymagają monet do utrzymania, jak również nasi obywatele, że tak powiem, konsumują monety wewnątrz swoich rodzin. Ok, mamy zbudowane dwa budyneczki mieszkalne. Jak widzicie, nad budyneczkami mamy ikonki kropli wody. To oznacza nic innego jak to, że musimy wybudować po pierwsze studnię, a po drugie tą studnię musimy wybudować w odpowiednim miejscu, dlatego że studnia, jak możecie zauważyć, ma swój obszar oddziaływania. Ja sobie ją postawię mniej więcej centralnie, później będziemy sobie to zmieniali. Wracając jeszcze do paneli na górnej części ekranu, gdy najedziemy sobie na informację dotyczącą naszych finansów, mamy na samym dole informację, że kolejna zapłata nastąpi za 3 dni. Jest to nic innego jak czas, który jest potrzebny na to, żeby ilość wyszczególniona z prawej strony, podświetlona na zielono, wpłynęła do naszego skarbca. Gdy przejdziemy do panelu informacyjnego o populacji, możemy tutaj dowiedzieć się, w jakiej klasie społecznej znajdują się nasi poddani. Tych klas mamy 3. Ilu obywateli mamy w całym królestwie, ilu jest niezatrudnionych, ile posiadamy armii, za jaki czas przybędą nowi potencjalni osadnicy do naszej wioski. Czas potrzebny do tego, aby pojawili się nowi osadnicy, to jest 10 dni. No i ostatnia informacja na samym dole to jest next milestone, czyli kolejny kamień milowy. Związany jest on całkowicie z ilością obywateli, która znajduje się w naszej osadzie. Natomiast zdobycie kolejnego kamienia milowego pozwala nam na odblokowanie kolejnych budynków. A więc tutaj, żeby przejść do etapu rozwoju Hamlet, potrzebujemy 10 obywateli. No i jak widzicie, dostaliśmy nowych obywateli, nowych przybyszów. Jest ich dwóch i z tego co zauważyłem, za każdym razem dostawałem ich dwóch. Jeżeli tylko macie dostępne miejsce, bierzcie. Nie zastanawiajcie się, tylko bierzcie, ponieważ im więcej obywateli, tym więcej podatków. Dobra, mamy zbudowaną naszą studnię, zbieramy monetki za zadanko. No i przechodzimy do budowy budynków, które będą nam dostarczały pożywienia. Farma. Jest to bardzo ważny budynek, chyba każdy się domyśla w tego typu grach.
Well, it looks fine soon, but there's no available housing.
Dzięki temu budynkowi będziemy zdobywali pożywienie dla naszych obywateli.
Days left until the next arrival.
Ja sobie tylko tutaj jeszcze przedłużę ścieżkę w ten sposób i faremkę postawię sobie tutaj.
Po postawieniu budynku farmy oczywiście znowu trzeba zrobić podobnie tak jak przy budynkach mieszkalnych, a więc określić, jakie pola, jakiej wielkości i jakiej ilości będą się znajdowały przy tej farmie. Na obecną chwilę od samego początku mamy możliwość sadzenia warzyw. Później, gdy odblokujemy małą wioskę, jeśli chodzi o kamienie milowe, będziemy mogli posiewać pszenicę. Maksymalnie możemy dołożyć do budynku farmy 40 pól i tak też polecam robić. Nie ma sensu się bawić w jakieś mniejsze ilości, ponieważ to zaprocentuje w przyszłości. Ja sobie na obecną chwilę zostawię 38, dlatego że dość fajnie mi się tutaj to komponuje ze sobą. Może w przyszłości tutaj jeszcze gdzieś dwie sztuki tych poletek dołożę. Wybaczcie od razu też, moi drodzy, jeżeli coś chaotycznie będę wam przekazywał, coś będzie niejasne, niespójne, ale od razu śpieszę z informacją, że po pierwsze, ja bardzo rzadko wrzucam odcinki z gier, które miały dopiero co swoją premierę. To jest rzecz numer jeden. Rzecz numer dwa, nie mam w tej grze nie wiadomo jak dużo godzin. Dosłownie po premierze pograłem przez raptem chyba 5 czy 6 godzinek, zobaczyć, jak ta gra wygląda, co można się po niej spodziewać. I powiem od razu wam szczerze, że można spodziewać się naprawdę dużo. Gra się bardzo przyjemnie, gra bardzo wciąga przede wszystkim. Nie wiecie nawet, kiedy upłynął czas przy rozgrywce. I tak naprawdę cały czas dążycie do tego, żeby było coraz lepiej, więcej obywateli. Pojawiają się czasami jakieś losowe eventy, które będziecie mieli tutaj pod tym środkowym panelem z nazwą Królestwa. Wszystkie informacje potrzebne właśnie związane z eventami i tak dalej będą się pojawiały tutaj. I tak naprawdę, słuchajcie, no wciąga, wciąga, naprawdę wciąga ta gra, mimo że nie proponuje ona nic nowego. To wszystko, co w tej grze się znajduje, już widzieliśmy w innych produkcjach. Natomiast jak sobie przybliżymy, no to słuchajcie, wygląda to naprawdę całkiem, całkiem przyjemnie. Nie ma się tak naprawdę do czego doczepić. Ja osobiście preferuję widok bardziej oddalony z góry. Jest to już przyzwyczajenie jeszcze z czasów odległych, gdzie nie mieliśmy takich możliwości, jeśli chodzi o prezentowaną grafikę. Wracając jeszcze, słuchajcie, do tego, że może tutaj panować chaos. Przede wszystkim chciałbym, żebyście nie traktowali tego odcinka albo tej serii jako serię poradników do tej gry. Broń Boże. Jeżeli chcecie poradniki na przykład do tego tytułu, to pod filmem macie sekcję komentarzy. Tam zostawiacie komentarz, zostawiacie łapkę, nowe osoby zostawiają subka i takie poradniki możemy sobie stworzyć. Jak długa będzie to seria? Nie będzie to długa seria, od razu mówię, dlatego że gra jeszcze znajduje się w Early Access i dużo rzeczy mamy jeszcze poblokowanych. Na przykład nie możemy wchodzić w erę żelaza. Chatkę wydobywczą, jeśli chodzi o żelazo, mamy jak na razie zablokowaną. Jest to udogodnienie przewidziane na późniejszy czas. Jeszcze podczas gry w Early Accessie, co prawda, natomiast póki co jeszcze to mamy zablokowane, jak również inne budynki, nie tylko z tej kategorii, ale również z innych. Nie mamy na przykład dostępu do wieży, nie mamy do, co jest ciekawe, do drewnianego płotu, do drewnianego muru, ale mamy dostęp do kamiennego muru. To taka mała ciekawostka. Na przykład nie mamy ambasady, nie mamy targu, nie mamy na przykład chatki rybaka, nie mamy kurnika. Także dużo opcji jeszcze zostanie w niedalekiej, myślę, przyszłości dodanych. Natomiast wracając do naszej rozgrywki, mamy zbudowaną farmę. No i niestety nic się tutaj nie dzieje, no to trzeba na tą faremkę sobie kliknąć i przydzielić tutaj ludzi do roboty. No jak żeby inaczej. CV wysłali, a my dalej się zastanawiamy, kogo zatrudnić. Ok, zadanko mamy wykonane, tutaj już nasi ludzie, jak widzicie, obsiewają pola. No i przyszedł czas na to, żeby zbudować sobie chatkę drwala, no bo powoli, powoli zapas naszego drewna się kurczy. No i tak już myślałem, że właśnie tutaj to będzie odpowiednie miejsce, żeby tą chatkę drwala sobie postawić. Tak też tutaj uczynię. Cyk, build i cyk. Budyneczek sobie właśnie powstaje. Bardzo ładnie wyglądają tutaj przejścia pomiędzy pogodami. Jak dojdziemy do zimy, zobaczycie, jak ładnie przechodzi widok krajobrazu z takiego jesiennego w zimowy. Zresztą już fajnie widać, jak pada deszcz, jak tworzą się kałuże, gdzieś jakieś małe zalewiki. Przyjemna opcja, przyjemna dla oka opcja. No, nie wygląda to może idealnie, ale jest, to się chwali. Chatka drwala zbudowana, klikamy i co? I nie mamy dostępnych ludzi do roboty. Jak nie ma ludzi do roboty, no to niestety nic nie poradzimy, a więc szybciuteńko budujemy kolejną chatę, ogród i lecimy z kolejnymi miejscami dla nowych obywateli. Sobie tutaj przedłużę drogę i tutaj z tej strony dołożę kolejne domy. Tutaj sobie zbuduję w ten sposób, a poniżej dołożę, o, dwa takie poletka z kwiatami. Niech mają troszeczkę udekorowaną już tą wioskę z samego początku. Tak, witamy dwóch nowych osadników w naszej osadzie. Zapraszamy, domy wybudowane, a więc przechodzimy do tartaku jej, do chatki drwala i przypisujemy nowego pracownika. Dzięki temu ukończyliśmy kolejne zadanie. No i co teraz? Teraz musimy zebrać 200 monet z podatków. Jak widzicie, mamy już zebranych 29 i musimy umieścić 3 dekoracje. Dwie już są, no to kolejną dajmy sobie tutaj. Mamy, dziękuję. I dostaliśmy kolejne zadanko.
Musimy zwiększyć naszą populację, aby wykonać potrzebną misję związaną z kamieniem milowym, a więc musimy posiadać w naszej osadzie 10 obywateli. Do tego dojdziemy w ciągu najbliższych 8 dni, ponieważ nowi obywatele za tychże właśnie 8 dni się pojawią w wiosce. Ok, przyjmujemy kolejnych obywateli i dzięki temu uzyskaliśmy kolejny kamień milowy, Hamlet, i dzięki temu otrzymaliśmy 50 monet oraz dostęp do budynku gospody, kamieniarza, wytwórcy węgla, spichlerza, jak również chaty leśnika. I tutaj na samej górze pod panelem, gdzie mamy nazwę naszego królestwa, tak jak wspominałem, będziemy dostawali co jakiś czas informacje z dostępnymi eventami, jakimiś listami. No i właśnie w tym przypadku dostaliśmy list od Agnes. Agnes, moi drodzy, jest to księżniczka, która włada ziemiami sąsiadującymi z naszym królestwem. No i ogólnie opowiada tam troszeczkę o sobie i pyta, czy możemy się spotkać. Na razie do tego panelu niestety nie mamy dostępu, ale z biegiem gry do podglądu mapy królestwa dojdziemy, jak również do możliwości kontaktu z innymi władcami. Kolejne zadanko, jakie mamy, to wybudować chatkę leśnika, wybudować kamieniarza, jak również mały magazynek, którym będziemy magazynowali czy to drewno, czy to kamień. Więc zacznijmy sobie od chatki leśnika, a przechodząc do chaty drwala, w menu tej chaty mamy ikonkę młoteczka. Gdy tam przejdziemy, mamy możliwość przejrzenia rozbudowy danego budynku. Jest to podobnie tak jak z chatą mieszkańców, podobnie jest na przykład z farmą. Wszędzie, gdzie mamy możliwość postawić jakąś rozbudowę danego budynku, mamy również coś takiego jak właśnie młoteczek. Zaznaczamy sobie chatkę leśnika, no i możemy postawić w trzech miejscach, albo za chatką, albo tutaj z boku. Ja sobie dam tutaj z boku, ona się buduje, a ja szybciuteńko postawię sobie chatkę kamieniarza. Chatka kamieniarza musi zostać postawiona w miejscu, gdzie znajduje się depozyt kamienia. Takich depozytów mamy, z tego co widziałem, dwa. Mały jest duży. Mały, trzy nawet chyba, jeszcze średni między tym. Mały pozwala na wydobycie zwykłe kamienia, średni pozwala na wydobywanie ze średnich złóż większej ilości, natomiast duży kamieniarz pozwala na wydobywanie kamiennych cegieł z dużych depozytów kamieni. Teraz tak, tutaj dostawiamy sobie drogę, żeby to miało ręce i nogi. Chatka leśnika jest, więc dołóżmy tutaj jeszcze jednego obywatela, co by miał pracę. Czekamy, aż wybuduje nam się kamieniarz. No i musimy jeszcze dołożyć nasze magazynki. Ja sobie postawię je oczywiście tutaj przy drodze. No i do magazynku musimy dołożyć jeszcze miejsca przechowywania. Tych miejsc przechowywania możemy dostawić do tego małego magazynku Maksymalnie 3. Każdy pozwala na zmagazynowanie 200 towarów. Chata kamieniarza gotowa. Niestety nie mam dostępnych obywateli do pracy. Kolejni przybędą za 3 dni, więc do tego czasu trzeba by się czymś zająć. Wybudujmy sobie jeszcze gospodę. Czy ona obejmuje wszystkie domy? Nie, nie obejmuje wszystkich domów, więc gospodę dajmy sobie, o, tutaj w tym miejscu, nawet możemy ją bardziej przesunąć w prawo, tak żeby obejmowała nam tutaj te domy, plus jeszcze tutaj dawała nam spory obszar za sobą, gdzie będziemy również te domy budowali. Jeszcze pokrótce tylko Wam wspomnę, że są budynki, które dodają nam bonusy dla naszych obywateli, jak również są budynki, które tych bonusów nie dają, a wręcz zabierają nam ze szczęścia naszych podwładnych. Jeśli chodzi o gospodę, słuchajcie, to ona dodaje plus 5 do szczęścia obywateli, którzy znajdują się wewnątrz zasięgu. Na przykład budynkiem, który nam daje debuffa, czyli odbiera, jest chociażby budynek odpowiedzialny za tworzenie węgla i on zabiera 5 punktów z ogólnego szczęścia. Przyjmujemy sobie nowych wizytorów i mamy dwóch kolejnych obywateli. Pięknie. Możemy od razu jednego przydzielić do wydobywania kamienia i jednego do obsługi magazynku. Dobra, mamy kolejne zadania wykonane. No i teraz musimy otworzyć sobie menu zarządzania naszymi obywatelami. Wszystkie menu, które są dostępne w grze, będziemy mieli na dole ekranu. Tutaj mamy menu budowania, jak również mamy menu naszych obywateli. No i możemy tutaj na przykład sprawdzić, jaki jest poziom szczęścia, czy czasem nie są głodni, jakiej klasy są obywatelami, gdzie pracują, jaką mają profesję oraz możemy dokonać pewnych akcji. Możemy ich zlokalizować lub poprzez select możemy wybrać bezpośrednio danego obywatela i w jego menu sprawdzić dokładnie, co on w danej chwili robi, poziom szczęścia, jak również poziom głodu. Przechodząc sobie z pierwszej tabeli na drugą, czyli Workplaces, możemy sprawdzić, które budynki aktualnie są obsadzone, a które wymagają obsadzenia przez nowych pracowników. Jak widzicie, chatka budowniczego, drwal, kamieniarz oraz magazyn. Nie, magazyn już nie, czyli te trzy, które wymieniłem, wymagają jeszcze do tego, żeby dołożyć po jednym pracowniku. Niestety nie mam wolnych obywateli, więc tego na razie nie zrobię, a niestety jest to wymagane do tego, aby ukończyć kolejne zadanko. Choć ja osobiście preferuję sposób, który wcześniej Wam podawałem, a więc klikam na budynek i tutaj ręcznie przydzielam obywateli do pracy. Kolejni ludzie pojawią się za 6 dni, a więc jeszcze troszeczkę czasu minie.
Do tego czasu ukopiemy troszeczkę kamienia, wybuduje się gospoda. No i tak naprawdę dwóch obywateli, których przybędzie do naszej wioski, za chwilkę zostaną przydzieleni do pracy, więc wlał, wylał.
Ah, the trusted
Natomiast myślę, moi drodzy, że w tym momencie zakończymy sobie.
the more
Niech ten króciuteńki pierwszy pilotażowy odcinek będzie przede wszystkim dla Was pytaniem z mojej strony, czy chcecie kontynuować tą serię, czy chcecie kolejne odcinki. Tak jak wspominałem, nie traktujcie proszę tego odcinka jako odcinek poradnikowy, bo to nie jest w żaden sposób poradnik. To, że ja tu jakieś informacje Wam przekazuję, to jest to po prostu tylko i wyłącznie to, co ja już zauważyłem, co mogę Wam po prostu od siebie przekazać. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy chcecie kolejne odcinki, czy Wam się gra podoba, albo ogólnie coś napiszcie fajnego. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji kanału. Pamiętajcie, że cały czas lecimy powolutku do pierwszego 1000. Będzie mi bardzo miło, jeśli wydarzy się to jeszcze w tym roku. Mam taką nadzieję. <laughs> Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razisko.